Inicjatywa uchwałodawcza przysługuje zarówno grupie radnych, jak i samej komisji. Chciałbym złożyć wniosek tak naprawdę o, o znaczy złożyć inicjatywę uchwałodawczą dotyczącą przystąpienia gminy Wołów do Stowarzyszenia Rzeczpospolita Samorządna. Stowarzyszenie to powstało w ubiegłym roku. Skupia takie gminy jak Ścinawa, Siechnice, Lubin, powiat lubiński i województwo dolnośląskie. W ostatnim czasie zapoznałem się z tymi pracami, które podejmuje obecnie stowarzyszenie i myślę, że jednym z najważniejszych czynników, które powinny determinować to, że warto by było, żeby gmina Wołów przystąpiła do tego stowarzyszenia, jest aktywizacja Odry. To jest temat, o którym pan burmistrz wspominał już od jakiegoś czasu. To stowarzyszenie w tym roku chce przystąpić do przygotowania i wdrożenia wspólnych projektów o zasięgu ponadpowiatowym. Dotyczy to aktywizacji turystycznej Odry i obszarów nadodrzańskich. Chodzi za, zarówno o wybudowanie przystani Wołów i Ścinawa, jak i uruchomienia barki, która będzie pływać między tymi miastami. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę skalę tego przedsięwzięcia, jak i możliwości finansowe gminy Wołów, które w tym zakresie są ograniczone, uważam, że powinniśmy tutaj przystąpić do tej inicjatywy i wspólnie z tymi gminami aplikować o te środki. Gminami, jednostkami samorządu terytorialnego. Przygotowałem projekt uchwały dotyczącej tej inicjatywy, przesłałem go do Kancelarii Prawnej. Jeśli ktoś z Państwa chciałby się zapoznać z tym przedmiotowym projektem uchwały, jak i z statutem stowarzyszenia, to służę w tym zakresie.
Znaczy, mielibyśmy gorącą prośbę, panie przewodniczący, aby podesłać nam ten projekt, bo jak dobrze pamiętam, ta inicjatywa, to stowarzyszenie też odpowiadało, odpowiadało za kampanię billboardową samorząd partyjny czy bezpartyjny, tak?
I tak, prowadziły też te, tego typu działania.
Czyli, czy, dokładnie, dokładnie, czyli to stowarzyszenie ma charakter no, poniekąd gdzieś polityczny, czyli wycinkiem ich aktywności będzie aktywność na rzece Odrze, jeżeli chodzi o inne organizacje, które funkcjonują w obszarach odrzańskich i tam wykonują pewne aktywności, no to tutaj jak najbardziej trzeba to popierać, ale no proszę podesłać. Ja w związku z tym, że ta, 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 to, to stowarzyszenie ma charakter polityczny, e, będę rekomendował, aby absolutnie nie przystępować do niego.
Panie radny, kwestie polityczne zostawiłbym, bo ja jestem zwolennikiem tego, żeby gminy stowarzyszały się w inicjatywach, które mają bronić wspólnych wartości, problemów. Czy to będą stowarzyszenia, konwenty, jakkolwiek tego nie nazwiemy, to im więcej wymiany doświadczeń, tym lepiej. Fakt jest taki, że stowarzyszenie w tym roku ma również w swoim programie przygotowanie dwóch konferencji. Pierwsza dotyczy ograniczenia rozwoju samorządności w Polsce i myślę, że tutaj, jeżeli mówimy o polityce, to jako przedstawiciel partii Prawo i Sprawiedliwość może mieć pan z tym problem. Ale ten druga konferencja, aktywizacja turystyczna Odry i obszarów nadodrzańskich.
To bardziej mnie przekonuje niż kwestie polityczne. Jeśli mamy możliwość wybudowania przystani, e, aktywizacji tej Odry i tak naprawdę nabycia barki wspólnie z tymi samorządami, to wydaje mi się, że o kwestiach politycznych moglibyśmy rozmawiać troszeczkę mniej, a bardziej o tym, co możemy zyskać. E, to tyle.
A ja mam pytanie do burmistrza, skąd weźmie na to środki?
Jaka składka? Ile będzie wynosić?
Już mówię, już, już mówię, już mówię.
Czy nas stać w ogóle jest tym?
Bo my już jesteśmy w kilku stowarzyszeniach i coś...
Już, już mówię, no już powiem, powiem tak. Oczywiście, proszę Państwa, jesteśmy przed wyborem takim, że możemy przystąpić i nie musimy przystąpić, bo to jest taki wybór. Tylko jeżeli powstaną wokół, czyli tak, w Ścinawie powstanie, bo to zapowiada prezydent Raczyński i mówi o tym burmistrz Kosztyła, powstanie potężny port, bo tam powstaje też potężna strefa inwestycyjna, kilkuset hektarowa. I jest taki pomysł większy, dalekosiężny. Ja początkowo nie byłem entuzjastą tego, tego projektu, ale jak dowiedziałem się, że od Nowej Soli, od Nowej Soli i gminy wszystkie nadodrzańskie tam po kolei, te znaczące, przystąpi, będą pobudowały przystanie. I chodzi też o to, że mm, kilka razy rozmawiałem właśnie i z Ścinawą, i z marszałkiem też województwa. Dlaczego tutaj nas zaproszono? Bo nas zaproszono do tego stowarzyszenia. Chodzi o Lubiąż, żeby nie zostawić Lubiąż i klasztor, ponieważ docelowo w przyszłości będą tam pływać potężne, nie tyle, panie przewodniczący, barki, będą pływać między Ścinawą a Wołowem czy też Głogowem, tylko statki wycieczkowe.
No, przepraszam, złe sformułowanie.
Głównie chodzi im o te statki wycieczkowe. I ja nie chciałbym, żebyśmy zostali poza marginesem, poza marginesem tego przedsięwzięcia. Oczywiście ja też powiedziałem do marszałka i też powiedziałem do tego członków tego stowarzyszenia, bo to stowarzyszenie będzie aplikować. My dajemy teren i zgody, że po prostu no, my nie mamy środków na dzień dzisiejszy. Powiedzieli mi też, że wiedzą, że to jest przedsięwzięcie ponadpowiatowe, regionalne. Stąd też po tych zapewnieniach i, i mam wiedzę też, że planowana, aplikowana kwota na mm, Lubiąż to jest około półtora do dwóch milionów złotych. No trudno, żeby przejść obojętnie wobec takiej propozycji. Oczywiście dopiero po rozstrzygnięciu konkursu będziemy mogli powiedzieć, czy to jest, czy, czy to wyjdzie, czy też nie wyjdzie. No ale warunkiem to jest przystąpienie do tego stowarzyszenia. Dlatego też zdecydowałem się tutaj poprzeć tą inicjatywę. Uważam, że no, My nie mamy takich pieniędzy w budżecie, żeby budować przystani w Lubiążu, ani też sami nie będziemy aplikować, ponieważ najpierw trzeba swoje środki własne przecież wygospodarować, wybudować, a dopiero później zwroty się dostaje, tak? To poinformowałem ich, że tak, czegoś takiego w przypadku gminy Wołów nie będzie możliwe, ponieważ jeszcze wiele dróg, chodników czy też oświetlenia jest do zrobienia na terenie gminy Wołów. Zatem to ma być po stronie stowarzyszenia.
Tutaj radny Ciołek pytał o kwestię składki, czy, albo radny Tomków.
Tam była bodajże kwota dwa złote od mieszkańca.
Z tym, że z tego co orientuję się, jeżeli chodzi o samo stowarzyszenie, to ten wkład własny dotyczący tych dwóch projektów jest kilkadziesiąt razy większy. Także to nasz...
Znaczy tutaj mówimy o dużym projekcie odrzańskim, o dużym projekcie odrzańskim. Ja byłem w Nowej Soli, byłem w Głogowie. Statki dzisiaj z Hamburga, z Berlina wycieczkowe docierają do Głogowa. Do Głogowa. Oczywiście naszym kiedyś marzeniem było, żeby żeglowność Odry do Wrocławia, żeby miała miejsce. No na dzień dzisiejszy mamy wiedzę, że powstanie stopień wodny na wysokości Glinian, miejscowości Gliniany. Tam te działania już są z tym związane. No tu jest pytanie, czy wchodzimy w ten projekt, czy też nie wchodzimy. No tutaj ja uważam, że, że powinniśmy wejść, ponieważ no, to są pieniądze zewnętrzne wszystko. Ryzyko po naszej stronie nie jest duże. To jest ryzyko przede wszystkim po stronie stowarzyszenia, które będzie aplikować.
Jeszcze pytanie?
Znaczy, gdyby pan burmistrz jeszcze raz spróbował tak nakreślić ten mechanizm, bo nie do końca rozumiem, no z naszej strony będzie składka tam kilkadziesiąt tysięcy złotych, eee, a z drugiej strony będzie stowarzyszenie, które będzie aplikowało o budowanie portów wzdłuż Odry. Na tyle, na ile się orientuję w tych tematy odrzańskie, gdzieś śledziłem, e, uczestniczyłem w pewnej takiej e, e, aktywizacji wokół, wokół stopnia wodnego w, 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 na, na Odrze, tutaj na wysokości Lubiąża i wcześniej jeszcze Malczyc. Pytanie dotyczy, dotyczy tego mechanizmu, bo ja widzę na razie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, a z drugiej strony spodziewamy się, że efekt będzie kilkumilionowy czy półtora milionowy, tak jak pan burmistrz powiedział. Jeżeli no, czegoś nie dostrzegłem, no to, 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 to proszę mi to ewentualnie podpowiedzieć. Sama wizja tego, że statki będą dopływały do Lubiąża i dalej do Wrocławia, ta wizja gdzieś powoli się realizuje. Rzadko, bo rzadko, ale te statki płyną. Na chwilę obecną koło Lubiąża ewentualnie zwalniają, żeby, żeby można było sobie zobaczyć, zobaczyć klasztor i płyną dalej do, do Wrocławia. Sama inicjatywa super ciekawa, jak najbardziej. Tutaj pełne poparcie. Stowarzyszenie, o którym powiedziałem, to dlaczego, dlaczego zasygnalizowałem ten charakter polityczny, bo ta kwota, która została wydatkowana na billboardy, to było kilkaset tysięcy złotych. Kilkaset tysięcy złotych, bo cały Dolny Śląsk został ustawione zostały te billboardy. Wszystkie te samorządy, które dotychczas funkcjonowały w tym stowarzyszeniu, oczywiście e, mają prawo do, do swojej polityki, mają prawo do tego, żeby się zrzeszać, rozmawiać na temat samorządności. Absolutnie nie rozumiem wycieczki pana przewodniczącego dotyczącego formacji, którą reprezentuję w, w Radzie, w Radzie Miejskiej. Ta wycieczka, ta wycieczka, ta wycieczka była całkowicie nie na miejscu. Jeżeli ma pan ochotę się e, zastanawiać i spierać na tematy polityczne, to zróbmy to poza, poza komisją, szczególnie, że to nie jest, nie jest punkt dotyczący jakichś sporów politycznych, bo wydaje mi się, że każda inicjatywa, która ma służyć dla Wołowa, tak jak pan burmistrz powiedział, jest, jest z definicji, z definicji szlachetna i pożądana.
Pożądana.
Dokładnie. Zasygnalizowałem jedynie, że stowarzyszenie, które dotychczas dało się poznać z aktywności politycznej, tak jak mówię, kilkaset tysięcy złotych, które zostały poświęcone na, na kampanię, kampanię billboardową, no to to jest jedyny efekt, z którego, z którego, z którego znam. Wszystkie środowiska odrzańskie, które zajmują się tematyką inwestycji wzdłuż Odry, są dobrze znane. Zgaduję, że i gmina Wołów jako samorząd uczestniczy w tych, w tych spotkaniach. Niedawno odbywał się Sejmik Odrzański, można było uczestniczyć, bo tam pan Michał Gołąb, z tego co pamiętam, uczestniczył w takim, w takim posiedzeniu. Regularnie odbywają się również spotkania u marszałka, u wojewody na temat tych planowanych dużych inwestycji. Bo tak na chwilę obecną ja nie czuję tego, że, że za kilkanaście tysięcy złotych dostaniemy inwestycję za półtorej miliona. Jeżeli to jest możliwe i to jest realne, bez wkładu własnego i bez przeprowadzenia jakiejkolwiek, jakiejkolwiek inicjatywy z naszej strony, takiej głębszej finansowej, no to, no to, no to okej, to trzymam kciuki. Tylko na chwilę obecną jeszcze tego nie czuję absolutnie.
Drogi Łukaszu, tak jeszcze panie burmistrzu, ja chciałbym się odnieść.
Mogę, mogę.
E, za chwilę udzielę panu głosu, przepraszam. E, ta kampania polityczna, o której mówisz, to była kampania partyjny czy bezpartyjny samorząd. W związku z czym e, nie widzę tam aż takiego nacechowania politycznego, o którym mówisz. A e, mówimy o roku poprzednim. My wchodzimy do tego stowarzyszenia w tym roku, w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Ja mam przed sobą roczny plan działalności stowarzyszenia i tutaj faktycznie są konferencje dotyczące rozwoju samorządu terytorialnego, przeprowadzania zmian ustawo-, ustawowych dotyczących wójtów, burmistrzów, prezydentów, konferencje dotyczące problematyki ograniczenia rozwoju samorządności w Polsce, ale także, tak jak powiedziałem, aktywizacji turystycznej Odry i obszarów nadodrzańskich. Także nie skupiałbym się y, Powiedziałem o twojej przynależności politycznej, bo właśnie ta kampania była dotycząca tego, czy samorząd powinien być partyjny, czy bezpartyjny. I dlatego ja, jeżeli ja uważam, że powinien bez, być bezpartyjny, to jakiekolwiek dyskusje polityczne i o tym nacechowanie polityczne poszczególnych organizacji nie powinny być brane pod uwagę.
Umówmy się, że nie mam szans odpowiedzieć w taki wyczerpujący sposób na, na tą tezę, szczególnie, że się z nią dokumentnie nie zgadzam, czyli co politycy posiadający przynależność partyjną nie powinni zasiadać w radach miejskich?
Tego nie powiedziałem, ale cieszę
Skoro...
Ale panowie, panowie, to jest Komisja
się, że większość samorządów jest bezpartyjna.
Nie uprawiajcie
Finansów, no
Dlatego to jest bez
polityki.
rozmawiajmy panowie, no
polityki. Proszę, panie
Mogę,
przepraszam bardzo,
burmistrzu.
mogę,
ale no panie
Dobrze.
mogę.
przewodniczący, no przyjdźmy na, do, na ziemię, przyjdźmy.
Słuchajcie, mogę, czy mogę? Słuchajcie, ja, ja bardzo bym prosił, Łukasz, zwłaszcza ciebie, bo y, od dłuższego czasu w tej Radzie Miejskiej udaje nam się tutaj działać samorządowo. Dzisiaj dostaliśmy propozycję. Dostaliśmy propozycję, y, którą ja przedstawiłem. Oczywiście ja, y, mówiąc y, uczciwie y, samorządowcom y, właśnie skupionym, w, wymienionym w tym stowarzyszeniu, powiedziałem, że na dzień dzisiejszy gmina Wołów ma inne priorytety niż, niż budowanie przystani w Lubiążu. Taka propozycja została nam złożona. Uważam, że powinniśmy, powinniśmy po prostu przystąpić, bo jak nie przystąpimy, to nie ma tematu. Dwa, powiedziałem, że w budżecie gminy Wołów na, na dzień dzisiejszy nie wygospodarujemy środków, na dzień dzisiejszy oczywiście, nie wygospodarujemy środków, ponieważ mamy jeszcze wiele tematów niezałatwionych związanych z drogami, z chodnikami, z, czy też ponowimy za chwilę znowu przetarg na oświetlenie, ten duży taki. Stąd też uczciwie im powiedziałem, że nawet problem będziemy mieć z tymi piętnastoma procentami wkładu własnego i to im uczciwie powiedziałem. Mimo wszystko powiedzieli mi, żebyśmy przystąpili, ponieważ żeby Lubiąż z tym swoim potencjałem klasztoru, no, w tych planach ich dalekosiężnych stanowi istotną, przecież doskonale wiesz, cały czas jest podnoszony Lubiąż, jest to perełka, która przy, ma przyciągać turystów. Stąd też nie chciałbym wykluczyć, czy też upolityczniać w jakiś sposób te, ten projekt. Dla mnie ten projekt przede wszystkim jest ofertą skierowaną do gminy Wołów na zasadzie, na zasadzie bym powiedział, takiej samorządowej. No i pytanie, czy przyglądniemy się, no przecież to nie jest tak, że przystępując raz na zawsze przystępujemy. Nie. Tam po prostu będą przedstawione oferty, oni będą aplikować. Pytanie, czy też dostaną, bo to stowarzyszenie będzie aplikować, czy też dostaną. W planach marszałka, dalekosiężnych, bo rozmawiałem bezpośrednio z marszałkiem, zatem no tutaj Łukasz nie podważaj w jaki sposób, bo konferencje konferencjami, ale ja no w ten sposób, że tutaj z jednej strony budujesz taką atmosferę polityki, z drugiej strony, że są konferencje, że tych środowisk odrzańskich jest dużo.
Ale co podważyłem?
Ja rozmawiałem konkretnie z marszałkiem, ko- konkretnie z tymi osobami wokół stowarzyszenia, które Mówią o, tych, o tym dużym projekcie i mówią wprost, bo ja jeszcze raz powiem, ja na samym początku nie byłem entuzjastą tego wszystkiego, tylko też nie chciałbym, żeby przez brak naszego wejścia w to stowarzyszenie zostać w jakiś sposób pominiętym. Tego bym sobie z kolei nie darował. Jestem samorządowcem, dla mnie jednakowo ważny jest Lubiąż, jak i Pieruszew. Także to są te miejscowości, dwie skrajne w naszej gminie, gdzie po prostu trzeba patrzeć i na jedną, i na drugą.
No, dwa złote od mieszkańca to umówmy się, sporo.
No to, no, to no powiem tak, no jak chcesz wygrać milion, a dwa złote nie dasz na to to lotka, to też nie wygrasz. Czy pięć złotych.
To, to nie jest tak. <laughs> Za te dwa złote nie wygramy chyba tego miliona.
No.
Z całym szacunkiem.
Dobra, dobrze.
Fajne.
Ja myślę, że powinniśmy dostać jakiś szerszy materiał na temat funkcjonowania tego stowarzyszenia, taki, taki dogłębny.
Dlatego dzisiaj sygnalizuję.
To jest sygnał, myślę, żebyśmy się tak naprawdę zapoznali, przemyśleli to wszystko, wiedzieli, o czym mówimy, bo na razie ten sygnał, no jest sygnał, ja wiem, że trzeba będzie dać następne pieniądze, ale mówi się o tych działaniach wzdłuż Odry aż do Nowej Soli od jakiegoś czasu i jest to perspektywa taka, no, y, rzeczywiście obiecująca. Ale czy my mamy wstąpić, czy nie wstąpić, no to jest nasza decyzja, ale dobrze by było, żebyśmy mieli materiał w wersji papierowej i sobie przemyśleli.
To umówimy się w ten sposób, bo y, też y, stowarzyszenie poprosiło mnie, żeby do końca marca dać im odpowiedź tak albo nie, no bo oni będą działać dalej. To umówimy się w ten sposób, że przygotujemy sesję jest kiedy?
dwudziesty siódmy.
dwudziestego siódmego, powiedzmy dwudziestego piątego przygotujemy materiały Państwu, prześlemy dwa dni, żebyście Państwo mieli czas na zapoznanie się i na wyrobienie własnego zdania.
Ja dysponuję teraz statutem stowarzyszenia, to, to mogę Państwu udzielić w tym momencie.
Ale plus, plus taką jeszcze informację y, szerszą.
Dobrze. To w takim razie dziękuję bardzo serdecznie panu burmistrzowi i pani sekretarz.